Ale w Kanadzie. I właśnie on podał taką myśl, ażeby
Pomysł organizacji wystawienia tego żłóbka narodził się e, razem z panem Andrzejem Schmidtem, który jest asystentem e, księdza profesora. E, Zwrócił się do nas z zapytaniem, czy byłaby możliwość uhonorowania tego miejsca w sposób no, nietypowy, w sposób niekonwencjonalny. A będąc od samego początku propagatorem tego, że to nasze miejsce ma mieć nie tylko charakter komercyjny, ale również charakter ponadkomercyjny, czyli ma być swojego, swoistym takim powiedzmy centrum kultury bydgoskiej, na swoją miarę oczywiście i możliwości, bo do tego zmusza nas, że tak powiem, i lokalizacja, i ja myślę, że charakter same, samego obiektu i charakter tego wszystkiego, co chcemy tutaj dla miasta zrobić. Nie tylko komercja, ale jeszcze plus coś jeszcze ponadto. Także wszelkiego rodzaju tego typu inicjatywy, które są skierowane do nas, przyjmujemy w sposób bardzo pozytywny, wychodzimy temu naprzeciw, nigdy nie staliśmy na przeszkodzie, żeby organizować tego rodzaju akcje, ponieważ one podnoszą walory przede wszystkim kulturowe miejsca i centrum Bydgoszczy jako takie.
to jest żłóbek dialogowy i to zupełnie świadomie zwraca się do wszystkich ludzi dobrej woli, nie tylko do wierzących, ale to jest zaproszenie do zadumy, to jest zaproszenie do podjęcia pytań, które człowieka czynią człowiekiem, bo jeśli człowiek omija pewne pytania, to traci swoją ludzką substancję.